Witam Was na kanale Góralski Ogród. Dzisiaj będę wysiewać nasiona kany. Kana jest to, inaczej mówiąc, inaczej też nazywa się paciorecznik. Pochodzi z rejonów, ciepłych rejonów Ameryki Północnej, Środkowej i Południowej. Jest to bylina, która u nas nie zimuje w gruncie, dlatego też przed przymrozkami, przed mrozem musimy ją wykopywać i sadzimy ją też um, późno, w maju, po piętnastego maja. Można ją też wysiewać z nasion i ja już kiedyś właśnie wysiewałam z nasion, miałam kany, oczywiście taka uprawa będzie dłuższa, zanim nam te rośliny zakwitną, ale u mnie nawet po wysianiu ta kana dwa lata temu zakwitła w tym samym roku. Tylko że ona wtedy jest mniejsza, drobniejsza, no bo wiadomo też ta bulwa, ona jeszcze tak nie urośnie. No niestety mi te kany nie przezimowały. Ja je wykopałam na zimę, ale być może właśnie te bulwy były za małe, one no, były źle może też przechowywane, one mi za bardzo obeschły i w efekcie na kolejny rok już mi nie wypuściła pędów ta, ta, ta roślina, te kany. W tamtym roku również wysiałam, ale niestety ta metoda takiego zwykłego wysiewu wprost do doniczki nie udała się mi. No tam już nawet nie pamiętam, czy jedno nasiono, czy, czy dwa te nasionka mi wykiełkowały. A w tym roku spróbuję jeszcze takiej innej metody wysiewania. Zaraz Wam pokażę. To jest metoda wysiewania do worka, do woreczka strunowego, w której mamy ziemię. Ta ziemia musi być tam wilgotna, tak, czyli ją trzeba spryskać wodą. I w ten sposób jeszcze omówię tą metodę, jak to się robi, bo wiele nasion tą metodą można podkiełkować, czyli nie na waciku, tylko w ziemi. Jeżeli chodzi o te kany, kany są naprawdę przepiękne, no i lepiej jest je uprawiać z, lepiej jest je uprawiać, kupić sobie już taką kanę i uprawiać ją z bulwy niż z nasion. Jest, kana jest bardzo dekoracyjna, jak ma dobre warunki, to naprawdę potrafi nawet mieć wysokość dwóch metrów, także i piękne, piękne kwiaty w różnych kolorach. Także jeżeli chodzi o takie wysianie kany z nasion, to tu zaraz Wam pokażę, jak te nasionka właśnie wyglądają.
To już są moje ostatnie nasiona z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jak tu widzicie. I tyle tych nasionek mam. Ja je już wszystkie wysieję. Nie wiem też, jaką one mają długość przechowywania, jeżeli chodzi o później o tą otoczone wykiełkują czy nie. Można by było też je namoczyć wcześniej w wodzie. No i takie nasionka kany wkładamy do woreczka wypełnionego ziemią, podłożem. Najlepiej, żeby było to podłoże takie, które będzie wolne od rodników różnych, od szkodników, żeby to nie było jakieś stare podłoże, tylko najlepiej właśnie takie kupione. Ja akurat miałam jeszcze podłoże, gdzie miałam zakupione do przesadzania kwiatów, no to wzięłam to podłoże, tak żeby ono było takie właśnie czyste, jeżeli chodzi o różne szkodniki, żeby tam nie było właśnie później pleśni, więc musi to być ziemia w miarę świeża, powiedzmy, jeżeli chodzi o tą ziemię. Wkładamy te nasionka, zwilżamy, zwilżamy wodą. Najlepiej użyć do tego spryskiwacza. Trochę nie za dużo, tak żeby to podłoże nie było mokre bardzo, tylko wilgotne. Następnie taki woreczek, tak żeby on miał to powietrze. Tak. Zamykamy szczelnie. Odkładamy ten woreczek na parapet, pod którym jest grzejnik, tak żeby ta temperatura była dość wysoka, no żeby te dwadzieścia stopni ta ziemia miała. Natomiast no, najlepiej jest, jak operuje słońce, czyli nie Nie kładziemy tego woreczka bezpośrednio na parapecie, tylko najlepiej, żebyśmy mieli troszeczkę ponad ramę okienną ten woreczek, czyli położyć na czymś. Może być, mogą to dwa słoiki, jakieś półlitrowe i na tych słoikach położyć, także w momencie, kiedy operuje słońce, żeby nagrzewało nam ten woreczek, żeby ta temperatura tam była podwyższona. No i codziennie tam patrzymy sobie, możemy otwierać też, żeby przewietrzyć. Patrzymy, czy nam te nasionka kiełkują. Słuchajcie, taką metodą kiełkowałam nasiona bambusa i ta metoda na wysiew bambusa się sprawdzi, to Wam polecam. Ciężko się hoduje bambusa z nasion, można oczywiście też nasiona zakupić, ale tą, tą metodą właśnie woreczka nasiona bambusa Wam wykiełkują. Ja mam posadzone bodajże trzy bambusy, z tego co pamiętam, czy dwa bambusy, bo chyba trzeci mi nie, prze, nie przezimował w tamtym roku. Dwa bambusy mam na pewno, z tym trzecim właśnie się tak zastanawiam, czy on jeszcze jest na działce, czy już go nie ma, ale właśnie tą metodą. Już te bambusy mam ładne, jeden to już naprawdę tak mocno się rozrasta, te kłącza idą już na boki. Zobaczę, jak będzie to w tym roku, ale właśnie odnośnie bambusa, jeżeli chcielibyście uprawiać z nasion, to zdecydowanie taką metodą. No i zobaczymy też, jak mi tutaj ta metoda z, z, z tymi kanami się sprawdzi. Także polecam Wam metodę wysiewania nasion z tych, tych roślin, z tych ciepłych rejonów świata właśnie metodą woreczka. Dziękuję za oglądanie. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie wiedzieć, co dalej będzie z tymi kanami i też z innymi moimi wysiewami. Kliknijcie dzwoneczek, jeżeli chcecie mieć powiadomienia i bardzo serdecznie Was pozdrawiam.